Siemano widzowie Łysej Pały, z tej strony Łysa Pała Dozo. Dzisiaj omówimy sobie patch notesy, które dotyczą Caldery, czyli nowej mapy na Warzone, jakie zmiany zachodzą wraz z integracją Vanguarda, no i tyle, i zobaczymy nową mapę, także stay tuned. Link oczywiście do samych patch notesów znajdziecie w opisie, a my nie przedłużając lecimy. Mamy pokazaną, jak będzie wyglądała mapa z góry i jakie lokacje, dzielnice będą się na niej znajdowały. I z tego, co widać na pierwszy rzut oka, to widać, że nie będzie to typowa dżungla, na szczęście, więc mamy dużo zabudowań, nadal całkiem sporo otwartej przestrzeni, ale generalnie wygląda na to, że nie będzie tutaj takiej gęstej puszczy, jakiej niektórzy się spodziewali. Na szczęście, bo byłby problem wtedy z krzakami prawdopodobnie i ludzie by narzekali pewnie tak czy siak, że albo nie widać przeciwników, albo krzaki nie są krzakami, albo jeszcze inne dziwne rzeczy. Oczywiście zobaczymy, jak będzie ta mapa wyglądała sama w grze i wtedy tak naprawdę dopiero będziemy mogli w pełni stwierdzić, czy jest ona dobra, czy nie, jakie ma wady, jakie ma plusy. Ale aktualnie wygląda ona całkiem nieźle. Wiem, że ludzie pytają o rozmiar porównawczo do Verdańska, ale to już zostało dawno wyjaśnione, że Caldera jest pi razy drzwi identyczna jak Verdańsk, rozmiarowo. No i na samą mapę zawitamy dopiero ósmego grudnia, czy właściwie posiadacze Vanguarda zawitają na mapę ósmego grudnia, dziewiątego grudnia mapa otworzy się dla wszystkich. Tutaj mamy zdjęcia poszczególnych lokacji, jak one mniej więcej wyglądają, czy właściwie jak wyglądają, tylko z jednej perspektywy. Także możemy zobaczyć, przyjrzeć się tym lokacjom, gdzie te walki będą się odbywały. I tak jak widzimy, pierwszą opcją zaprezentowaną jest Naval Arsenal. Kolejny jest w sumie Shipment, który wygląda identycznie jak Shipment z Modern Warfare, nie z Vanguarda, co ciekawe. Następnie mamy małe lotnisko typowe dla wysp, ruiny, kopalnie, szczyt, który będzie znajdował się w centralnej części mapy, tak jak widzieliśmy to na poprzedniej mapce. I tak jak widzimy, tutaj są już te kolejki liniowe, które były w Verdańsku na nowej mapie z Cold War'a, więc te kolejki liniowe zostają. Mamy też pokazany jeden z brzegów wyspy, rzeczną wioskę tutejszej ludności, lagunę, w której znajdziemy trochę wody i zwróćcie na nią uwagę, bo później będą jeszcze pewne szczegóły właśnie odnośnie wody podawane. Kolejne lotnisko, ale bardziej zmodernizowane. Znajdziemy też centrum agrokulturalne, przybrzeżną bazę wojskową, elektrownię, oczywiście stolicę wyspy oraz resort hotelowy. I to są te wszystkie dzielnice, które znajdziemy właśnie na mapie Caldery. Oczywiście to są pojedyncze jedynie lokacje. One zawierają dużo więcej miejsc zainteresowań, które będziemy mogli odwiedzić. No i oczywiście wszystko to, co znajdziemy w Vanguardzie, znajdziemy oczywiście po integracji również w Warzone, czyli operatorów czterdzieści broni, bo trzydzieści osiem broni podstawowych, jak i dwie już dodatkowe znajdujące się w karnecie pierwszego sezonu, karty, emblematy i te wszystkie dodatkowe rzeczy, które normalnie znajdują się w Call of Duty. Na start będzie też znajdował się nowy tryb Vanguard Royale, który był już prezentowany we wcześniejszych patch notesach, natomiast teraz mamy więcej szczegółów, czyli będą nowe pojazdy typowe dla Vanguarda, bronie tylko z Vanguarda, eventy podczas każdej nowej kolejnej strefy oraz chyba największa zmiana w całym Battle Royale'u, akurat na tym trybie będziemy mogli używać myśliwców do walki. Biorąc pod uwagę, jak to wyglądało w kampanii, to myślę, że będzie to dużo inaczej wyglądało tutaj na mapie, gdzie nie będziemy mieli sztucznych barier, które będą ograniczały nasz ruch, tak jak właśnie to było w kampanii. Także jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, chociaż uważam, że na dłuższą metę myśliwce w Battle Royale wcale nie muszą być pozytywną rzeczą, ale na razie będą tylko na tym trybie, więc pewnie testowo, eksperymentalnie, w zależności od tego, jak społeczności się to spodoba, być może rzeczywiście myśliwce zostaną na dłużej. Jeżeli natomiast chodzi o Rebirth Island, to osoby, które nie mają dostępu do Vanguarda, będą mogły właśnie grać na Rebirth Island, bo Werdańska już nie będzie. Czyli ósmego grudnia osoby bez Vanguarda mają dostęp do Rebirth Island, natomiast po dziewiątego grudnia Rebirth Island znika, żeby później podczas pierwszego sezonu jeszcze się pojawić na nowo, pewnie w nowej, odświeżonej wersji. No i przechodzimy do zmian gameplayowych, które obok mapy są zdecydowanie najważniejsze. I pierwszą zmianą jest zmiana gułagowa, która dotyczy tego, że jeżeli wygramy gułag, to wracamy na mapę z tą bronią, z którą wygraliśmy w gułagu, czyli dokładnie tak, jak działało to na żelaznych próbach i moim zdaniem jest to bardzo dobra zmiana. Zobaczymy tylko, jak będzie dokładnie zbalansowany drop na ziemi w porównaniu do dropu z gułagu, bo jeżeli na przykład w gułagu będziemy mieć zestawy uzbrojenia z kilkoma dodatkami, jak miało to miejsce czasami właśnie w gułagu, no to może to być troszeczkę nieuczciwa przewaga. Z drugiej jednak strony, jeżeli dostaniemy na przykład albo snajperkę, albo shotguna, która nie do końca jest sprawna, no to możemy mieć problem, mimo że wracamy z bronią z gułagu. Na pewno lepsze to niż tylko pistolet, szczególnie z tego powodu, że zwykle wracając na ziemię często broni po prostu nie ma i ciężko ją znaleźć. Martwa cisza ma zostać znerfiona, nie jest niestety napisane dokładnie jak, natomiast amunicja obalająca w ogóle znika. Na szczęście. Szczerze szkoda, że martwa cisza nie podziela losu amunicji obalającej, no ale zobaczymy, jak zostanie znerfiona i wtedy będziemy oceniać tak de facto. Do tego znerfione zostały granaty ogłuszające i czujnik pulsu. Niestety ponownie nie mamy dokładnych informacji, natomiast widzimy, że Raven Software looked closely at various equipment i oznacza to, że ekwipunek będzie dalej pochodził z Modern Warfare, natomiast Raven po prostu go znerfił. Czy będziemy mieć dostęp do ekwipunku na przykład z Vanguarda? Nie wiadomo. Co więcej, nerf dotyczy także broni wręcz, podwójnych broni wręcz, czyli kijków Kali naszych kochanych. Powinny one być teraz zdecydowanie słabsze. I chyba największa zmiana, nad którą już się w sieci odbywają dosyć ciekawe dyskusje, zmiana dotyczy zrzutów uzbrojenia. Aktualnie dropiąc się do Werdańska, zrzut możemy kupić tak naprawdę od pierwszej sekundy, wystarczy mieć dziesięć tysięcy dolarów i możemy kupić zrzut nieważne kiedy. Od teraz na Battle Royale zrzut będziemy mogli kupić dopiero po pierwszym zrzucie z gry, więc oznacza to, że pierwsze około pięć minut będziemy grali broniami z ziemi, zupełnie losowymi, w zależności to, jaką kto broń znajdzie. Takie będzie miał szansę w starciu z przeciwnikiem. I z jednej strony nie rozumiem tej zmiany, bo jednocześnie bardzo krzywdzimy teraz graczy, którzy grają agresywnie, którym się uda pokonać tych pierwszych przeciwników i zebrać te dziesięć tysięcy w miarę szybko, żeby potem dominować gdzieś tam na mapie. Z drugiej strony jest to ukłon w stronę graczy słabszych, którzy zwykle nie są w stanie zebrać tyle pieniędzy na pierwszy zrzut uzbrojenia przed zrzutem uzbrojenia z gry, aby wyrównać im trochę szanse w stosunku do graczy lepszych. To prawdopodobnie jest powiązane ze skill-based matchmaking, tylko nie rozumiem, dlaczego właśnie zmieniają coś takiego, zamiast zmienić trochę skill-based matchmaking, żeby działał on bardziej efektywnie w stosunku do słabszych graczy. Jeżeli ktoś ma K D zero siedem na przykład, żeby dobierało lobby na trochę jego poziomie, czyli zero osiem, zero dziewięć K D max. W tym momencie osoby, które mają często zero siedem, zero osiem mają dokładnie to samo lobby, co gracze, którzy mają K D sześć zero. Także jeżeli S B M M będzie działał tak samo, jak działa do tej pory, czyli no nie za dobrze mimo wszystko, no to ta zmiana jest ok w stosunku do słabszych graczy. Lepsi gracze i tak prawdopodobnie sobie poradzą. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w samej grze, natomiast sama ta zmiana jest co najmniej ciekawa. Zmiana ta promuje losowość, co nie do końca mi się podoba, z racji tego, że im więcej tej losowości jest, tym gra mniej polega na umiejętnościach gracza. Ale tak jak mówię, zobaczymy, jak ta zmiana wpłynie, szczególnie jeżeli przyjdą perki, czyli atuty z Vanguarda. Jeżeli się nie orientujecie, atuty w Vanguardzie są inaczej ułożone niż do tej pory w Warzone i na przykład przesadę byśmy mogli brać razem z duchem. I być może dlatego ta zmiana jest potrzebna, chociaż tu ponownie wydaje mi się, że lepiej po prostu pozmieniać te kategorie atutów, żeby duch był na przykład z przesadą, albo przesada miała inne bardzo mocne perki do wyboru, żebyśmy z czegoś musieli zrezygnować na rzecz właśnie innego atutu. I tu ponownie wydaje mi się to lepszym balansem, aniżeli usuwanie możliwości kupienia zrzutu przed pierwszym zrzutem z gry. Buffa natomiast doczekają się wszystkie ładunki wybuchowe, czyli Semteksy, C cztery i tak dalej, i tak dalej, żeby zadawały większe obrażenia. I co ciekawe, na przykład Stimshot będzie zwiększał nam prędkość ruchu, podczas gdy Wabik będzie zadawał delikatne obrażenia wrogom, którzy znajdują się w polu działania. Takie zmiany są potrzebne, szczególnie z tego względu, że do tej pory grało się albo czujnik pulsu, albo granat ogłuszający. Wybór jakiegokolwiek innego ekwipunku tak naprawdę poza żelaznymi próbami nie miał absolutnie żadnego sensu. Nareszcie została także zmieniona maska przeciwgazowa, która w tym momencie powinna zdecydowanie mniej nam przeszkadzać w przeładowywaniu, strzelaniu i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, jak to będzie oczywiście finalnie wyglądało w wersji gry, ale do w końcu, po dwóch latach, gratulacje. Gratulacje. Dodatkowo na mapie będziemy mogli znaleźć też kanistry, które przez krótki moment bardzo mogliśmy zobaczyć już wcześniej w Verdańsku. I tutaj wracając do wody, to jak się okazuje, nie będziemy mogli pływać, tak jak niektórzy myśleli, że będzie taka możliwość. Będziemy mogli jednak do tej wody płytkiej wejść, a nawet kucnąć. Nie będziemy mogli się położyć, ale gdy kucniemy, będziemy zdobywać perk zimna krew. Będziemy mieć właściwości zimnej krwi. A dodatkowo osoby z atutem tropiciel nie będą widzieć naszych śladów. Także jest to jakaś nowa mechanika, zobaczymy, na ile ona będzie popularna, na ile będzie użyteczna, ale takie zmiany są zdecydowanie potrzebne Warzone'owi, także dobrze, że eksperymentują. Pojawi się też kilka nowych kontraktów i pierwszym z nich jest na przykład Supply Drop Contract, który będzie polegał na tym, że osoba, która podniesie ten kontrakt, zrzuci gdzieś na mapie, pewnie mniej więcej w jej okolicy, zrzut zaopatrzenia, który będzie widoczny tylko dla niej, dla tej osoby, która podniosła kontrakt, czy drużyny, natomiast wszyscy z gry będą mogli ten zrzut podnieść, gdy do niego podejdą, natomiast nie będzie on oznaczony dla nich na mapie. Kolejnym zleceniem będzie Big Game Bounty, który będzie polegał na tym, że oznaczy nam gracza, który aktualnie ma najwięcej zabójstw i będzie on działał tylko raz na grę. Tylko nie wiem, czy odnosi się to do osoby podnoszącej kontrakt, że taka osoba będzie mogła podnieść ten kontrakt tylko raz na grę, czy osoba z największą liczbą killi będzie mogła zostać oznaczona tylko raz. Prawdopodobnie to drugie, ale bardzo możliwe, że taki kontrakt będziemy mogli podnieść też tylko raz na grę. Kolejny kontrakt jest tajemniczy, bo nie jest opisane, co będzie robił. Będzie to po prostu losowy kontrakt, który będzie miał większe nagrody w stosunku do standardowego. Wydarzenia, które będą się jeszcze odbywały podczas gry, będą pochodziły również z Rebirth Island i dotyczy to Restocks i Resurgence oraz dodatkowo zrzuty pieniędzy, które mogliśmy zobaczyć podczas e, sławetnego eventu Flashback. Na evencie Flashback widzieliśmy też skrzynie z bardzo specyficznymi broniami, które miały prawdopodobnie sześć dodatków i te skrzynie też będą powracały właśnie w tym Battle Royale'u. No i oczywiście Ricochet, czyli anti-cheat, w końcu nadchodzi do Warzone'a. ósmego grudnia już będzie zainstalowany na każdym pececie, jeżeli będziecie oczywiście chcieli zagrać w Warzone'a. W tym momencie Ricochet niby operuje w Vanguardzie, ale tak de facto nie zauważyłem, żeby coś było z nim związanego. Być może gdzieś tam tych cheaterów rzeczywiście łapie. Natomiast ósmego grudnia zobaczymy na swoich pecetach ten sterownik na poziomie kernela i wtedy dopiero zacznie się bitwa z cheaterami. Szczerze myślałem, że zmian będzie trochę więcej, natomiast te zmiany, które zostały wprowadzone, w zdecydowanej większości są bardzo pozytywne. Jedyną rzeczą, nad którą bym się zastanawiał, to rzeczywiście te pierwsze zrzuty zaopatrzenia. Myślę, że to powinno zostać tak, jak było, bo uzbieranie dziesięć tysięcy dolarów tak naprawdę wiąże się z jakimiś bitwami z innymi graczami, a przynajmniej ryzykiem, że biegając za pieniędzmi przed pierwszym zrzutem możemy tego przeciwnika napotkać. Natomiast gdy ta zmiana wejdzie i rzeczywiście będziemy mieli pięć minut przed pierwszym zrzutem uzbrojenia, to tak naprawdę nie będzie powodu, żeby zbierać pieniądze, więc granie pasywne będzie zdecydowanie bardziej opłacalne niż granie agresywne. A to powoduje, że te pierwsze pięć minut przed pierwszym zrzutem zaopatrzenia może być trochę kamperskie. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie, chociaż wszystko na to wskazuje. Jak to będzie jednak wszystko wyglądało, zobaczymy dopiero na premierę, na integrację, także dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o zmianach. Dziękuję wam pięknie za uwagę, trzymajcie się i dozo.